No trzeba coś zrobić, co by nie było. Luty to tam pić nie może, więc go karty kręgle idealnie będzie.
Ta, nie może pić alkoholu.
Go karty i kręgarz?
Nie no, go karty na start, potem by walimy wódę, ale no bez lutego.
<laughs> W sensie Luty będzie z wami, tak? Ale...
<laughs> To chyba tak, no nie wiem. Na ten domek lecę, co
<laughs> O nie, Najg- najgorszy kawalerski ever.
<laughs>
No nie wiem właśnie co kombinować.
<laughs> No nic, nie wiem, no, no to...
Wydaje się, czy nie może na pewno pić? Może może.
Może, no, może jakiś mefedronik albo coś w takim razie.
To też niedobre na serduszko.
No jak to nie? Właśnie mu naprawdę na
Ro
No chcesz, żeby
serce.
rozrusza.
tam zszedł na, przy nas.
No nie, ale on chyba ten, chyba będzie mógł się napić, mi się wydaje. On nie ma zawału serca.
Raczej tak, no ale nie za dużo.
To miał zapalenie, ale zapalenie da się wyleczyć przecież chyba, nie?
Tak.
Sercowego. Nie ma też kołatania serca chyba, więc...
Nie wiem, no nie czytałem co to tam jest za bardzo, ale po, podobno poważne.
No musisz się jego zapytać po prostu.
Kurde, w moim domku ktoś jest. To do was. Gdzie jesteście? Dobra, wziąłem jakieś auto. Do was. Dobra, za budynku się... W moim budynku jest, są.
Strzelasz się z nimi?
Tak. On ma jakąś tylko snajperkę, jest na dachu tego budynku. O, też mam snajperkę zaraz.
U, ale mi przeleciało koło głowy.
Powoliłem.
O, ale bania!
Ale wjazd, <laughs> hehe.
Powaliłem, powaliłem typa.
O, typ, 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 na wodzie. Tutaj jest na molu już.
Bania, jać.
Leży, leży.
Dobra, to już drugi, na...
Jest woda, woda.
Ta i druga, ta.
Biegnie. Dawaj go, dawaj go.
Da, daję, daję, daję.
Nie wiem, czy to nagrywałem.
Dobij, dobij, dobij najpierw. Najpierw dobij.
Ej. Jezu, ktoś mnie... A to wariat! Nie rób se jaj! <laughs>
Wariat do świry powiada.
Jakieś akcje wa walimy, żeby przeżyć.
<laughs>
No ta, wariat troluje, jak to wariat.
Ale fajna ta snajperka.
Uuu.
Ktoś płynie! A tu jest!
On ten leżący jest.
Dobra, biorę po nim.
Ma coś fajnego?
Nie, nie miał. <laughs>
Aj. Chuj.
Jakiegoś augerka potrzebuję.
Już wszystko fajne wzięte.
Dobra, ja idę rozwalać domki. O, jeszcze ta szybka furka.
O, jest augerek.
O, ale się zgarnął, nice. Dobra, dwie snajpy, po co mi dwie?
To jest nagrywanie.
Tak, rozpoczęło się na nagrywanie, ale to nie, nie nagrałem tego strzału ze snajpy życiowego. Szkoda.
Chce ktoś e, siorby ze mną zjeść?
Gdzie jest Tomuś? Tomuś, lecę do ciebie. Czekaj z dziesięć sekund, nie jestem za blisko.
Dudsonix, idziesz na siorby?
Nie, nie, picie.
trzy, dwa, jeden, jestem.
Aleksiunda, chodź na siorby.
Czekaj, le, lucik, lucik.
Ta, Alex, przyda się Aleksiowi.
Dobra, no. Podaj, podaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Nice. Ale wleciało.
Dobra, lucik, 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 lucik.
Trzeci, tu jest jakaś ukryta skrzynia.
Lucik, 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 lucik. Uuu, lucik.
O, i duży pot, nie wiem.
Hmm. Gdzie to się nie?
Dużo golda.
Małe poty tu jeszcze.
Alex, ta, rzucam w ciebie, Alex, dużego pota.
Uuu, nice, dzięki.
I małe.
No, ale ma małe. A ten budynek już.
Fioletowy shotgun.
Ej, wariat, kurwa! Moja fura.
<laughs>
Oddaj furkę.
Dobra.
Mm.
Mam do niszczenia wszystko.
No ty kurwa. No, zapamiętam to sobie. Zobaczysz, że zapamiętam.
Zupgrade'owałem furkę, patrz.
Teraz już jej nie chcę.
No to nie. To sobie przytankuję.
Zlecenie brać czy nie jeszcze?
Bierz, bierz, bo już ta strefa chyba, chyba idzie.
Teraz mija. Oj, potionki.
O ty kurde dziadu.
Co?
<laughs> Furkę chciałeś skraść.
No, ja chciałem kupić jakieś silki. Duże kewy tutaj są.
<laughs> Na pewno.
Dobra, rzucam w waszą stronę jednego pota, dużego.
O, dobrze, to mam dwa już. To będę, będę miał trzy.
Ja też mam trzy, jakby co.
O, podniósł.
Ej, podnieśli się.
Ej, nasze zlecenie to jest pewnie. Jedziemy tam? You ready?
No jedziemy, jedziemy.
A nie, strefa, strefa.
Jej, nie mam nic.
I typa mam na S W, widzę jednego.
Augera, Augera jakiegokolwiek.
Ta, ta leci, tak? Na, na
Augera
Biegnie sobie.
tym.
Nie, biegnie sobie po ziemi, przede mną.
jakiegokolwiek.
A, no bo le, leciał też przed chwilą tam.
Tak.
No właśnie, to ta ekipa właśnie. Gdzie on jest, gdzie on jest?
Tam lecimy.
Palony.
Aj, strzelają do mnie.
I drugi.
Wsiadam w auto i uciekam trochę.
Augera jakiegokolwiek.
Low jest, low jest, chuj.
Leży.
Jeszcze jeden jest na...
Walę
Jeszcze jeden na górze.
tam dalej.
Supermana. Oj, wywaliłem go gdzieś. Dobijam go, może miał Augera.
No, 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 no. I na górze jeszcze są, na górze, na górze.
Ta, wjeżdżam w niego. Ma tylko pistolka.
Siadaj. A, ty masz.
Nie da się tu odje.
Ja mam, ja mam też taką samą furę. Aj, ktoś mi zabrał, ale dobra.
A dobra, dobra, już, już, sorry, sorry.
Jedź, jedź, jedź. A dobra. Dawajcie do strefy, do strefy. A! Nie zgincie tam.
Chill.
Kurwa, ej, ja pierdolę.
Nie mogę dogonić.
Zginąłeś?
O.
Obok mnie, obok mnie. Tam jest, na górze, na górze jest.
Dobra, wracam do was.
Podnieście, podnieście szybko.
Ja też. Jedź, jedź.
Podnieście, podnieście, podnieś, puszer, podnieś.
Dobra, ja podnoszę.
Nice, nice.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nice, dzięki.
Dobiłem tego jednego lampadziarza.
Masz jakieś apteczki i tak dalej?
Jedną mam tylko.
Ja mam.
Dobra, dobra, wsiadaj do auta w takim razie.
Ej, czemu ktoś tu wyrzucił tą apteczkę?
Ja ci dałem.
Ale no przecież mówiłem, że mam.
A nie bierzesz?
Używaj w aucie, używaj w aucie.
No co?
Nie bierzesz
Używaj w aucie apteczki.
No używam, używam,
też?
Czemu nie jedziesz?
używam.
Dawaj, dawaj.
Co ty mówisz, wariat?
No bo chciałem apteczkę wziąć.
No dobra, dobra.
No, no to kto wyrzucił tą apteczkę?
No ja wyrzuciłem tobie, chciałem dać, żebyś wziął po prostu.
Ale po chuj, przecież powiedziałem ci, że mam.
No kurwa, żebyś wziął drugą ze sobą.
No ale to mogłeś powiedzieć, no.
No kurwa, no.
Myślałem, że rzuciłeś mi, bo myślałeś, że nie mam, no. Przecież po
No i nie
To, to dajcie
prostu
wziąłeś dlatego.
apteczkę.
wyrzucił i nic nie powiedziałeś.
Dobrze chciał ten Tomuś, nie ma co go winić.
Tam typ sobie lutuje.
No nic nie powiedział.
Masz jakieś ten, strzelanie?
Aj, bo się wpierdoliliśmy.
Tu po lewej, po lewej na blisko.
Ta. I tutaj, na plerach.
Dobra, zginął, zginął. Oj, wywaliłem go gdzieś. Na dachu jest.
Jakieś spiny bez sensu robi selekcik.
Ale zniszczyłeś cały domek, kurde, Tomek, nie ma się za czym schować.
Da... No
Weź mnie chociaż.
Typy, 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 typy.
właśnie myślałem, że wsiądziesz.
Kurwa, ktoś mnie zostawił tutaj.
No to mogłeś mówić. Ja se strzelam. No nie.
No.
Low, low, low.
Dobra, odjeżdżaj, odjeżdżaj.
Ale oberwał. Dobra, nice. Auger mój! Jest.
Kurwa, ale mnie strzelają, panowie. Help me, help me.
Nie iście domku, kurde no.
Kurwa, padnę zaraz, padnę, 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 padnę.
Oj, sorry, sorry, my bad, my bad. Dobra, robię, robię zawieruchę, Alex. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Kurwa.
O, <laughs> co się stało?
Kurwa, zjaram się, ja pierdolę. Aj, aj, aj.
Zaraz cię wskrzesimy, przeżyj. Ja muszę użyć apteczkę, zanim cię wskrzesimy.
Oj, przesuń się.
No to żeś przyszedł tu, gdzie <laughs> siedziałem, no spokojnie.
Ile? trzydzieści osiem.
Kurwa, strzelają do mnie.
Przeżyj, przeżyj!
Panowie, zginę, nie zginę.
Low tam są za tą skałką już.
Mordo, by mnie nie widzieli, bo masz zero H P. <laughs> Chyba ci... Chyba jest okej.
O nie, jakim cudem mnie tu trafił? LOL.
Dobra, uważaj, uważaj, chodź po Tomusia.
Czekaj.
Lecą, lecą, lecą. Impulsa użył. Jest, jest, jest.
Dobra, dobra. O fuck, jak mi
Ale
Aj, aj,
urwało.
zbuczyłeś.
aj.
Blisko, blisko. Dostał, dostał, mocno.
Leży.
Nice. Trzy sekundy i rusza strefa.
Ja pierdolę.
Trzy sekundy rusza strefa.
Kurwa! <laughs>
Jak szybko ona leci!
No, LOL! Co jest? Jak to? Dlaczego tak?
<laughs>
Co?
Co to się stanęło?
No nie, ja padnę.
Co to się stanęło?
To wsiadaj, to wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj.
Aj, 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 aj.
Wsiadłem! Nie wsiadłem.
Kurwa mać, ale chips.
Nie widzę cię.
No trzymaj się, leć, leć, leć!
Aj, G G mam.
Fuck.
<laughs> Co to się dzieje?
Kurwa, tu jest low, jest, jest low typ, jest low typ obok mnie, jest low typ.
Nie.
Low typ.
Jak ona szybko leci, ta strefa. Nie mamy szans żadnych.
Dudson, walcz o życie!
O nie!
Już sam leć, sam leć, nie wracaj po nas, nie ma szans żadnych.
<laughs> No to...
Mhm.
<laughs>
Ta, nie oglądaj się na nas nic a nic.
Kurde.
Leć.
Dawaj pusher meeting.
Leć, Dudsonix, leć!
Dawaj, się złapiemy jeszcze.
Leć.
O, typ tutaj się wystrzela. A tu można się było wystrzelić,
<laughs>
Co się dzieje?
kurwa, stąd przecież. Wystrzelić się stąd można było, ja pierdola.
O, apteczka.
Tu będziesz miał wyrzutnię, tu będziesz miał wyrzutnię.
Ale tam blisko było.
Kurde, nie to chciałem.
Wyrzutnie, wyrzutnie tu masz po lewej,
Jak,
Zara, zara.
na górze.
jak ja bym użył tą apteczkę w, w tym aucie. Miałem z pięć sekund używania.
Po dwa apteczka.
<laughs>
W sensie po dwa. Piąta.
Nie widzę tego, żebyś to przeżył, to jest tak daleko.
Nie no, mam wyrzutnię.
A!
Easy wyrzutnia.
To zobaczymy, jak tam ci idzie. To ty gadasz, po nas lecisz?
No wariatach, no nie wiem, czy może się uda.
Ten jaki wariat!
<laughs> Wariat.
Gdzie wyrzutnie mówiliście, że tu jest gdzieś?
Nie wiem.
Aleksik.
Ktoś mówił.
No. No
Ktoś mówił, że tu wyrzutnia jest.
Mówiłeś, że
Widziałeś
była.
wyrzutnia jest.
wyrzutnie?
No była tam.
Gdzie była? Gdzie?
Kurwa, no tutaj była.
Wszystkie hilki, apteczki bierz, dobra.
Tutaj jest wrzutnia.
To, to.
Dobra.
Czy fake info to było, Aleksik?
No tu jest wrzutnia, kurwa.
Gdzie?
Sześć kapuchy.
Gdzieś jest, gdzieś jest. To...
Gdzie kurwa jest?
No tu
Nie było
Coś jest, coś jest
jest.
potwory jakieś?
nieopodal.
Obiecujesz?
No jest wrzutnia, jest.
Czekaj, po dwa bije, to dwadzieścia H P, dobra.
Już po cztery
Teraz
A jest, widzę tutaj
bije.
tutaj, przed tobą, no.
wyrzutnię. A gdzie jest druga karta Aleksika, kurde.
Dobra, nice.
Tutaj.
O, tu jest, nice, zajebiście.
To jest ta.
Uuu.
Jeszcze apteczka się trafiła.
Ta, na luzie to zrobię.
Mogłeś wziąć tego kewa.
Ja jeszcze mojej nie wziąłeś jakby co.
Tak? Kewik tam jest.
A no, pusher, pusher jest tutaj.
Dobra, dobra, najpierw twoją. Twoją.
<laughs>
Kewik.
Y... Dobra, musisz apteczkę używać, dobra, nice.
Robimy to, kurwa. O, i pięćdziesiąt sekund do następnej strefy już będzie chyba za pięć biło.
Ej, bo czasem idzie po dwa, czasem po cztery. Zdążysz użyć tej apteczki?
Nie, po dwa bije, po dwa bije.
Uff, dobra.
Tam niebieski auk był.
Dobra już.
Dobra, walić go.
Aj.
Dawaj, dawaj, się wybijaj.
Trzy poty mam, gdzie jest strefa? Aj, źle. Tak zrobię.
Nie, to, to ci jeszcze do góry. No.
No wiem, wiem.
Wow!
Daleko? E, dobra, dalecę.
Zdążysz? Zanim cię to zabije?
Że jest zaraz apteczkę jeszcze. Może. Pota sobie użyję jeszcze.
To jest gdzieś drugie, druga wrzutnia.
Tu jest pocik jeden.
Tu możesz, tu byś nas zdążył zrespić.
O, już.
Ale to daleko do strefy będziecie mieli niby, ale...
Używaj apteczki, apteczki, apteczki.
Ta, ta.
No ale ostatnio jest w strefie w przytulnym przylądku. Chyba że tutaj nas na wykrzywionym zrespisz obok.
Ta, ta, no tak zrobię, ale nie wiem właśnie, czy wy dolecicie do strefy. Ciekawe jestem.
Chyba nie.
Prawie się ruszyłem w ostatnim momencie.
<laughs>
O. No też jakiś lód by się przydał też pewnie.
Czemu to z tej strony?
dziesięć sekund po dwa. Dobra, da radę. My dolecimy w ogóle?
No, da radę, da radę.
Nie wiem, najwyżej ta wyrzut, wyrzutnia jest na brzegu.
Gdzie, gdzie jest ta wyrzutnia?
No na brzegu przy wodzie, tak gdzie zawsze.
Tutaj, tak?
No gdzieś tu było.
Może już jej nie ma. A jest, no.
<laughs> I tak mu ciężko jest dolecieć. <laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, czy ja przeżyję.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 Alex, strzelaj, strzelaj,
To jest tak daleko jeszcze.
Kurwa, nie mogę!
no strzelaj, kurwa, możesz.
Nie mogę! Nie mogę! Weź ty pierwszy, ty pierwszy.
Prawy przycisk i lewy potem.
No wiem, kurwa, no nie dało się, no.
<laughs> Nie ma szans, żebyśmy to przeżyli.
No, teraz się dopiero dało.
Szukajcie healków jakiś.
Jak to daleko?
Wodą, wodą możecie jakoś, nie wiem.
Nie, nie da rady. <laughs> Jak to daleko?
Ja pierdolę.
O, po pięć bije, dobra. <laughs>
<laughs>
G G.
<laughs>
Taka misja, ale piąte miejsce.
Trzeba było, trzeba było dalej, kurwa, jednak.
Piąte miejsce. A
<laughs>
Bliżej strefy mogłem,
nie, dobra, przer przerwa.
Ale doceniamy,
Prze przerwa, pa
kurde.
że po nas poszedłeś.
przerwa parę minut, panowie. <clears throat>
A, na papieroska przerwa. Ale gramy jeszcze dalej, dobrze się gra. <laughs>